Witajcie, witajcie, drużyna łowców. Jestem na wakacjach nad jeziorem Gubel. To jest miejscowość Niedamowo. Na siedem dni przyjechałem z rodzinką. Znalazłem takie dosyć fajne miejsce. Świat karpi opisał jako idealne miejsce dla karpiarzy na wypoczynek, także przyjechałem. No i co, jezioro jest fajne, polodowcowe, głębokie, do pięciu metrów, osiem hektarów. Na końcu jest taka duża zatoka z liliami i tam, tak jak pływałem, widzę, widać było, że te karpie tam siedzą. No ja aż tak daleko, jest sześćset metrów, aż tak daleko mi się nie chce wywozić, wywożę tak na trzysta metrów. No i zobaczymy, jakie, jakie będą efekty. Myślę, że mam czas, także sporo ponagrywam. Pokażę wam dokładnie miejscówki, gdzie łapię, jak nęcę. No, aby jakieś efekty były przyzwoite. Mówię, łowisko jest wizualnie bardzo ładne. Mam dwadzieścia metrów domek od tutaj od, od poda. Zresztą wszystko wam jeszcze pokażę. No dobra, jest pierwsza rybka wyjazdu. Godzina piąta rano. Z trzystu metrów holowany. Taka trzy cztery kilo rybka. No ale zawsze z nowego zbiornika pierwsza cieszy. Tak aby to był dobry początek. Trzeba wywieźć na trzysta metrów. Macie widok na jezioro z mojego pomostu. Tutaj po prawej mam sąsiada. <clears throat> Dogadaliśmy się, że on będzie obławiał cały tutaj prawy brzeg, aż do tamtych drzew. Ja przy tamtych drzewach mam swój pierwszy zestaw położony pod tymi drzewami. No mówię, zatoka jest tam bardzo daleko. Nie wiem, czy to będzie widać. Piękne lilie. Naprawdę doskonałe miejsce dla karpi. <clears throat> Wszystkie brania podobno są tutaj nocą. Mam nadzieję, że wyjdą do moich zestawów w nocy. Tu mam kolejne pod tą brzuską. Mam jeden zestaw i jeden zestaw tutaj w zatoce.
I od tej zatoczki cały lewy brzeg praktycznie ma też kolega, który jest w tym domku. Domek jest naprawdę super, byłem, widziałem. Domek jest bezpośrednio na wodzie, także no, idealne warunki do karpiowania. No jak na razie sąsiad siedzi trzy doby bez ryby, więc trochę nieoptymistycznie to nastraja, ale damy sobie radę. Mówię. Tu powoli, tu jest plaża dla dzieciaków do kąpania. No wywożę wszystko łódką, którą właściciel udostępnia i tam jest w oddali widać nasz domek. Także czekamy na jakieś akcje tutaj. Drużyna łowców po drugiej nocy. Mamy drugą rybkę, tak myślę około dziewięć dziesięć kilo, zaraz zważymy. No co, rybka z trzystu metrów, też długi hol. Wiatr wieje, niestety pogody nie mamy, ale z rybki się cieszymy. No jedna z bardziej walczących ryb, jakie miałem pod brzegiem, chyba z dwadzieścia minut próbowałem ją ciągnąć.
Synowy
Cały czas mi odjeżdżała. Także bardzo fajna rybka. Nie, Maksiu? Fajna?
ryba chyba, a nie lipka.
Nie kuta pierwszy raz na haku, także zadowoleni, nie? No dobra, zadowoleni.
Tak.
O, równa dyszka.
Ile? Ile waży?
Równe dziesięć kilo wytarowane było. Mata wyzerowana, także jest równa dyszka. No dobra.
Tak na no.
Bye bye. Jest zjeżdżalnia dla dzieci. Miejsce na ognisko.
Pani
Huśtawka i wiata na grilla. Tu mamy taką łączkę. No i jest nasz domek. No niestety nie ma pogody jak na razie. I ma nie być. No ale co zrobić? I tu jest pomost. Tu jest dom właściciela, który ma oko na wszystko. Jest trampolina, także dzieci mają co robić. No i widoczek na jeziorko.
No dobra, trzecia noc. Jak w zegarku, czwarta trzydzieści, dokładnie o tej samej minucie. Branie. No nieduża rybka, ale weszła w krzaki, popłynąłem. <clears throat> Udało się z krzaka wyholować, także zobaczcie. Jest taka trzy cztery kilo. I taką tu mamy cały wyjazd, fajną pogodę. Deszczyk pada, słońce świeci. No palania nie ma. Właśnie w trakcie wywózki jestem, ale została przerwana z przyczyn niezależnych. Ale już dwa kije w wodzie są, także. Podczas pobytu na wakacjach nad jeziorem Gubel odwiedził mnie mój kolega Arek, który startuje z taką nową inicjatywą rezerwuj łowisko kropka p l. Pod filmem będziecie mieli też adres stronki, jak chcecie sobie zobaczyć. Stronka wygląda mniej więcej w ten sposób. No ogólnie ma to być pośrednictwo łowisk komercyjnych, czyli przykładowo klikamy łowisko w Polsce, <clears throat> chcemy zarezerwować sobie na przykład na pięknym jeziorze Tuszynek kilka dni zasiadki. Sprawdzamy termin, możemy zarezerwować przez internet. Bardzo fajne opisy, bardzo dokładne, regulamin łowiska, opis łowiska, koszty, wszystko tutaj znajdziecie. Jest już kilka, to jest ta strona już działa, jest kilka łowisk, jest Carp Show Lakes, Jezioro Wandzińskie, Karp w Dolinie, łowisko Ciepień. A także będą łowiska no, z całej Europy. Na tą chwilę są dodane łowiska włoskie. Także można sobie zobaczyć, zarezerwować, poczytać. Także myślę, że pomysł fajny. Wejdźcie, zobaczcie sami.
Ryba świata na jęca.
No. No dobra, drużyna łowców. Dzień czwarty, standardowo rybka. Regularna jedna na dobę, jak widać. No co, rybka fajna, z sześćset metrów z tej zatoki, którą wam miałem zamiar pokazać, ale ciągle pada i wieje, więc czekam, aż będzie ładna pogoda. Dopiero ponagrywam, ale no, no fajnie. Myślałem na początku, w ogóle branie było niesygnalizowane, ściągałem kija, myślałem, że ciągnę jakiegoś krzaka czy coś, ale, ale już pod koniec tego zaczął walczyć, także udało się. Fajna czarna rybka do wody.
Ona nie jest pana.
Dobra.
Ona tylko płynie. Ale, ale płynie ładnie. Nie widać.
If anybody wants to find me, I'll be in the last place you would look. In a place where people used to be, a land that's called reality, you'll find me there. I won't be catching up on Reddit. I won't be watching any news. I let the planet spin without me, 'cause everything has been without me sometime. And everyone will be alright if I'm not live by satellite. It's a beautiful day, I'm running away. Don't bother to Facebook message or call me, 'cause I'm living life in airplane mode and everything is okay. I just wanna play, unplug for the day and live in the moment. 'Cause I'm living life in airplane mode, yeah. I'm always drowning in the static. I'd rather swim in crystal seas. My battery's been running low. I need to take it nice and slow for just a while. You won't be hearing about my weather.
Staremu opowiadaj, co się stało, no. Oglądamy sobie właśnie C S I Miami. Tak? Godzina, godzina nietypowa.
Tak.
jedenasta. Wszystkie brania czwarta, piąta, a tutaj nagle co się stało?
Zawyło to.
No zawyło.
Coś.
A że zawyło z sześćset metrów, no pięćset według obliczeń geoportalu, no to holujemy rybkę tak od piętnastu minut. Ręka boli, chociaż rybka wygląda, jakby płynęła do nas. No potwór to nie będzie, ale po, po odjeździe na pewno karp.
Nic nie widać.
Także mamy podbierakową, ale razi.
Słucham?
No dobra, jest waga czternaście, trzysta, dwieście.
Dobra.
Po szóstej nocce mamy największą rybę, dwanaście i pół kilo zważone.
No, ty jej łamiesz skrzydła.
Nietypowo po pierwszej wzięła, nie czwarta, piąta.
Dobra, weź ją. Weź ją z ręki.
Także hol kamerzysta widział, długi.
Skrzydło.
No, ryby bardzo waleczne też, pierwszy raz ryba na haku, czyściutki pysk, także popsikamy zaraz i, i rybka wróci do wody.
Ale się rozszalała. Chodź.
Także oby jeszcze większą następ-, następną noc złapać.
Mama, oglądam ćmę.
Masz?
O, ładnie poszło. Wiozę właśnie zestaw. Zobaczcie, jak nęcę. Ogólnie miałem do dyspozycji cztery kije. Dwa kije nęciłem tylko i wyłącznie tak piętnaście kulek na zestaw, a dwa dosyć mocno peletem, kukurydzą i, i konopią. No i tak na tą chwilę jest trzy do dwóch dla nęcenia samymi kulkami. No ale jeszcze się może zmienić. Została mi ostatnia doba już, więc tak naprawdę mało tej zanęty mi zostało. Robię takie kule z tego, co mi zostało. Jest kukurydza, konopie, trochę peletu. Miałem sypki zanęty pięć kilo, to mieszam i takie kule powrzucam. Plus tam jeszcze trochę kulek mi zostało, no to te dwa zestawy będą z kulkami. I tak to wygląda. Do tego woreczki robię też, żeby ta kulka na takiej ładnej kupeczce leżała. Zobaczcie sobie, to była moja miejscówka numer jeden na ten wyjazd. Tak jak patrzyłem, drzewa powalone w wodzie. Pięć dni zestaw tu leżał, mocno nęcony. Jedynie leszcz jeden. Także na ostatnią dobę już zabiorę stąd, nie będę trzymał. Tu jest zatoczka, ta zatoczka dała najwięcej ryb. Jeden zestaw miałem przy tych krzakach. Były stąd dwa brania. I tutaj taka brzuska, pod tą brzuską kolejne dwa brania były. Czyli cztery z tej zatoki. Czyli dwa zestawy tu położę. Mniej więcej trzysta metrów tu jest do mojego poda. No i tu na końcu ostatni zestaw, jak będę wiózł, wam pokażę, jest taka piękna zatoka z liliami. Dwie ryby stąd, aczkolwiek stąd łapię od, od dwóch dób dopiero. Ale to pokażę wam, jak przypłynę. Na razie kładę zestaw tutaj. <clears throat> Teraz jesteśmy na końcu jeziora, jest zatoka. No i nie oszukujmy się, jest tutaj raj na ziemi dla karpi. Jestem pewien, że większość tutaj z nich przybywa. Zresztą byłem tutaj trzy dni temu, pływałem, to bardzo mocno bąblowały, uciekały w liliach.
No mówię, tutaj na pewno dużo więcej tych karpi by się nałapało, no ale jest pięćset metrów, jak nie więcej, do mojego poda, więc no dwa dni temu wywiozłem dwa razy i za każdym razem była ryba stąd. Także, także są tu, są tu na bank, no. No zobaczcie sobie, są dzisiaj też jeden zestaw tu właśnie przywiozłem. A zobaczcie sobie, <laughs> poda mam na samym końcu tam. Nie wiem, czy to będzie w ogóle widać. O, na tej plaży. Także mega daleko. No ale nic, próbujemy. Tak sobie wywożę z zatoki. No dobra.
To mniejsze.
Ostatnia rybka wyjazdu. Zaczęło się od takiej małej, na takiej małej się skończyło.
Nie miał chyba, ale
trzy dwieście zważona.
potem nie widać.
Dobra, pora się zbierać. Niedziela, siódmy dzień.
Mój magnes.
No co, podsumowując, całkiem przyjemne miejsce. Zdecydowanie polecę to jezioro na taki wypoczynek rodzinny. Bardzo dobra infrastruktura, domki w pełni wyposażone przy samej wodzie, także nie miałem problemu w nocy biec do brań. Jest tutaj ładnie, no żegnamy to miejsce ładną pogodą, niestety my nie, takiej ładnej nie mieliśmy, trochę szkoda, no ale nie można mieć wszystkiego. No jeżeli chodzi o ryby, no to, to, to widzieliście na filmie, co tutaj pływa, no udało się regularnie te ryby odławiać. No minusem no jest to, że trzeba było tak daleko wywozić, nie byłem na to nastawiony, myślałem, że raczej będę bliżej łapał gdzieś tutaj przy tych kapelonach przy brzegu, no ale jak widać, no sąsiedzi nie mieli żadnych efektów tu blisko, więc dobrze, że zmieniłem tą taktykę i przeniosłem się daleko, bo regularnie te jakieś ryby były. No nie były to za duże ryby, parę ryb takich w przedziale trzy sześć kilo to były zarybieniowe sprzed czterech lat, pełnołuskie, fajne ryby. No i z dwa takie większe karpie, starsze, dziesięć dwanaście i pół też udało się złapać, także mówię, no biorąc pod uwagę, że tylko w nocy łowiłem, wszystkie brania w podobnej porze, tak wczesnym porankiem, czwarta, piąta były, pojedyncze były tam jakieś o pierwszej. No i tyle. Wracamy do domu, do następnego razu. Do zobaczenia.